Siema, siema, z tej strony Suchy i zapraszam Was na kolejny film z Path of Exile. W dzisiejszym odcinku skoczymy i spróbujemy wykrawcić sobie Headhuntera. Mamy czterdzieści siedem Ancient Orbów. Wrzucę sobie to do ekwipunku. No i zobaczymy, czy ta siódemka <laughs> ostatnia będzie dla mnie szczęśliwa. Odpalimy sobie Burial Chamber. O Jezu, nie to moje oko. Pyk, tutaj niestety nic nie mamy dobrego. Weźmy coś więcej. Dalej kiepsko. Nemesis by się sprzedało, ale dobra, co tu mamy? Yy, Coś takiego, coś innego. O, dobra, osiemdziesiąt jeden. Yy, Ok. Rzucimy sobie jeszcze. Mm, Nigdy nie widziałem, żeby ktoś to próbował robić na Delirium, e, więc Blight, e, co wybierzemy? O, weźmiemy sobie to. No i okej. Mam nadzieję, że mam. Mam. E, do tego Harbinger, e, do tego weźmiemy Eldera, do tego Divination mm, Card i Riches. Ok. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nemesis mod. E, I weźmiemy jeszcze może, co stąd wziąć? A niech będzie to. Ok, startujemy mapę. Burial Chamber. Mamy Nemesis, Nemesis. Nemesis mod jest. Ruszymy się. Lecimy. Dobra, zaczynamy zabawę, więc fajnie by było, jakby siadło. Bo dawno Headhuntera nie miałem. To jest cały mój drop, to jest cały sezon.
I'm not up to that just yet.
No i zobaczymy. Dawaj. Koszt to jakieś prawie osiem tysięcy chaosów.
Chociaż raz by siadło. O kurwa! Lol, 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 lol. Miałem czterdzieści siedem, zostało dwadzieścia sześć. <laughs> Nice! Strange Dexterity Maximum Life. Oh fuck. Jeszcze mam tyle. O, oh, mordę, ile? pięćdziesiąt jeden egzaltów to warte w tym momencie. O, w mordę. E, dobrze by było. E. O! <laughs> Nie no, kupiłbym sobie jeszcze jeden. Ciekawe, czy by się udało. E, trzydzieści dwa. Mm. Pad. Ale ja, ja to nie spodziewałem się tego, naprawdę. Unik unikatowy. Search. Teraz już nie trafię, no nie ma szans. Dobra, czterdzieści chaosów, ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Visit hideout. O, fuck. Przecież to jest mistrzostwo. Mhm. O, fuck. Dobra, to jeszcze raz. Abym brechtał, jakby to raz siadł drugi. Ja cię Headhuntera nie miałem, no parę sezonów. Podniesimy.
I'm not up to that just yet.
Zabijemy może. Dobra, i bawimy się dalej. Wow. Teraz to już nie ma szans, no ale...
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i pum. A, to już nie ma. Wow. Jestem po prostu w szoku. Góra dół, góra dół. No to sześć ostatnich. I ostatnie dwa. Bank nie ma, dobra. Ale... Mm-hmm. O, co to za lagi, co to za lagi? Nie mogę założyć, bo nie będzie działał build. Mm. Inteligencja albo czegoś tam mi będzie brakowało, jak pasek ściągnę, więc
My mana is gone.
może jeszcze coś tu ciekawego dotkniemy. Nie sądził. <laughs> Czemu się nie zdecydowałem wcześniej? Lol.
I'm not up to that just yet.
Mm. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Ale to jest po raz e, drugi raz, kiedy gram e, tym łucznikiem i dostaję Headhuntera. Pierwszy raz jak zagrałem łucznikiem, to miałem z dropu Headhuntera, a tutaj no z Ancient Orbów. No, nie udało się uniknąć tego. A ciekawe, czy dobiję do końca.
I'm not up to that just yet.
Dobra, nie ma co tu podnosić. Kolego.
My mana is gone.
Bring the beast in my sights, Exile. This one is captured. This one is I now will take. I now will take it.
O, ho, ho, ho.
You are welcome. That was a hunt you will not soon forget. You're welcome. Bye. Goodbye.
Dobra. Pchajmy to dalej.
Divine power! Light is trying to spread! Light is trying to spread!
Dobra, staniemy tu i tyle. Z trzeciego, czyli z tego prawego będzie wychodził boss.
I'm not up to that just yet. Do not let them reach the purification pump!
Hmm. Co tu się dzieje? Czemu to jest tak blisko? Niedobrze.
Divination Card. Jakiś odgłos? No niestety nie. Zobaczymy, co mamy. Divination.
That would only slow me down.
I pęk. Eee, co nic nie warte, nie? <clears throat> No, przejdziemy tu. To sobie jeszcze pykniemy. Myślałem, że literba. To już wszystko?
That would only slow me down.
Czy boss tak poleciał szybko? No to elegancko. A, jeszcze mamy jedno y, ten do zrobienia. Rytuał. A tutaj, jak dobrze kojarzę.
I'm not up to that just yet.
No i co? I nic ciekawego. <clears throat> O, kartę. To, to. Eee, nawet nie wiem, co wziąć. Tam jest nam tego paska w ogóle, więc... Um, Dobra, olać to. Zobaczmy jeszcze, czy... Ej, niestety nie.
That will only slow me down.
Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam czule. Zostaw łapkę w górę. To jest najlepszy sezon, jaki miałem. Naprawdę. Do następnego. Na.